Koparka kołowa Volvo. Jak nam powiedziano, maszyna pracowała przez cały rok z pękniętym sworzniem. W końcu sworzeń całkowicie się złamał, a jedno z uszu ramienia po prostu się oderwało. Dzień przed naszym przyjazdem mobilny spawacz przyspawał ucho, a my mieliśmy po spawaniu rozwiercić otwór pod nowy sworzeń. Jak zwykle, najpierw wytoczyliśmy otwór, potem napawaliśmy, a następnie wytoczyliśmy go do oryginalnego wymiaru. Spawanie nie wyszło tak, jak oczekiwaliśmy, ale ostatecznie osiągnęliśmy zamierzony efekt. Pełne wideo jest już opublikowane we wszystkich naszych mediach społecznościowych. Zachęcam do obejrzenia i zadawania pytań w komentarzach. No a dalej to już tylko kwestia techniki. Wcisnęliśmy tuleję i przymierzyliśmy sworzeń. Wszystko wyszło naprawdę bardzo dobrze. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania i subskrybujcie nasz kanał.